Zadanie siódme. Rozwiąż równanie 9 do potęgi x plus 1 dodać 9 do potęgi x jest równe 90. Jeżeli chcemy rozwiązać jakiekolwiek równanie wykładnicze, to musimy pamiętać o tym, że zarówno lewą, jak i prawą stronę takiego równania musimy zapisać w postaci potęgi jednej liczby. No i pamiętajmy o tym, że 9 to jest to samo co 3 do potęgi drugiej. Więc zamiast dziewiątki w tym miejscu i w tym miejscu zapisuję 3 do potęgi drugiej. Czyli uzyskujemy tutaj 3 do potęgi drugiej i do potęgi jeszcze x plus 1, dodać 3 do potęgi drugiej i jeszcze do potęgi x-owej. Całość jest równa 90. Zarówno w tym, jak i w tym miejscu uzyskaliśmy taką sytuację, w której mamy podwójne potęgowanie. W tego typu sytuacji uzyskujemy potęgę o tej samej podstawie, natomiast wykładniki musimy przez siebie przemnożyć. Dlatego uzyskujemy tutaj 3 do potęgi 2 razy x plus 1, dodać 3 do potęgi 2x i całość musi być równa 90. W kolejnym kroku zawartość tego nawiasu musimy wymnożyć przez dwójkę, więc uzyskujemy 3 do potęgi 2x dodać 2, dodać właśnie, dodać 3 do potęgi 2x jest równe 90. No i zarówno w tym miejscu mamy 3 do potęgi 2x, jak i w tym miejscu, czyli możemy na tym etapie wyłączyć wspólny czynnik przed nawias, jakim jest 2x, więc uzyskujemy w nawiasie tutaj 1 razy 3 do potęgi drugiej dodać 1 jest równe 90. No i teraz popatrzmy, czy faktycznie dobrze żeśmy ten wspólny czynnik włączyli. 3 do potęgi 2x razy 1, tutaj sobie zróbmy, razy 1 to jest nic innego jak 3 do potęgi 2x. Natomiast tutaj mamy 3 do potęgi 2x razy 3 do potęgi drugiej. I jeżeli mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach, to musimy pamiętać o tym, ja tutaj zapiszę wzór, że w rezultacie uzyskujemy potęgę o tej samej podstawie, natomiast wykładniki musimy do siebie dodać. Czyli tu będziemy mieli 3 do potęgi 2x plus 2, czyli dokładnie to samo, co uzyskaliśmy w tym miejscu. No i następnie, jeżeli liczbę 3 do potęgi 2x przemnożymy przez 1, no to uzyskamy 3 do potęgi 2x, czyli dokładnie to samo, co mieliśmy tutaj w tym miejscu. I w taki sposób my udowodniliśmy sobie, że uzyskaliśmy tutaj dobre przekształcenie. W kolejnym kroku uprościmy sobie wyrażenie, które znajduje się w nawiasie, więc zapiszmy 3 do potęgi 2x razy 1 razy 9, no bo 3 do drugiej tu 9 plus 1 to się równa 90, czyli będziemy mieli 3 do potęgi 2x razy 1 razy 9 to jest 9, dodać 1 równe 90, czyli będziemy tutaj mieli 3 do potęgi 2x razy 10 jest równe 90. No i teraz możemy obustronnie podzielić równanie to przez 10, żeby pozbyć się tutaj tej liczby. Więc w rezultacie uzyskujemy tutaj 3 do potęgi 2x, które jest równe 9. I wiemy, że 9 to jest dokładnie to samo, co 3 do potęgi drugiej. No i teraz taką wartość tutaj sobie zapiszemy. 3 do potęgi 2x to jest to samo, co 3 do potęgi drugiej. No więc mamy taką sytuację, w której to uzyskaliśmy taką postać równania wykładniczego, gdzie podstawy potęg są takie same. Więc na tym etapie możemy już porównać do siebie wykładniki i dzielimy teraz obustronnie wszystko przez 2, uzyskując x równy 1. I to już jest odpowiedź do naszego zadania, czyli liczba 1 spełnia to równanie.